Co zrobić z prezydentem Andrzejem Dudą, kiedy prezydent wszystko wetuje? Co może zrobić?
A jakie ma pani propozycje?
Co może... No, na przykład jest ustawa uchwalona przez... Ja panu nie będę dawała propozycji, bo nie jestem od tego, jestem dziennikarką zadawania pytań, analizowania.
Tak.
Prezydent na przykład ma zwiększone prerogatywy dzięki Prawu i Sprawiedliwości w sprawie prokuratorów. Nie chce odwołania na przykład prokuratora, zastępcy prokuratora wojskowego,
Tak.
pana Bodnara. No i co zrobić? Czy powinna być uchwała sejmowa, żeby znieść prerogatywy prezydenta?
No ale uchwałą nie można zmienić ustawy. I to jest, można, Sejm może wyrazić uchwałą swoją wolę, której on nie podpisze.
No to może ustawę, może powinna być ustawa, żeby znieść, no i co?
Której on nie podpisze i która nie nabierze mocy prawnej. Naprawdę jest wiele rzeczy, które możemy zrobić rozporządzeniami, jest wiele rzeczy, które możemy zrobić w trybie takim, że są uchwały, a później zachowanie takie, a nie inne administracji rządowej. Natomiast no, prezydenta nie zmienimy przez tych parę miesięcy jeszcze. No i musimy się przygotować po prostu dobrze do wyborów prezydenckich. To jest, wie pani, z każdym kolejnym wnioskiem immunitetowym, z każdą kolejną historią, która do nas wpływa, z każdym kolejnym raportem NIK-u widać, że ta skala tego złodziejstwa i tego imposybilizmu, nad którym nikt nie miał kontroli, bo przecież prezydent też tam był, przecież on musiał widzieć, co się dzieje. Natomiast przeciekało to kompletnie przez palce, jest niewiarygodna. Jest niewiarygodna. I my musimy jak najszybciej zrobić te dwie rzeczy. To znaczy, jak się za bardzo zwiążemy w spór z Dudą, to znowu nie zrobimy, zabraknie siły, energii i czasu na dwie podstawowe rzeczy. Rozliczenia jak najszybciej i drugie wizja i szybka ucieczka do przodu. My bardzo dzisiaj potrzebujemy rozwoju, bo jak go nie zrobimy, to nadal 60% ludzi czy 70% będzie zostawało w domach na wybory.
Zbigniew Ziobro uważa, że jest nękany przez Komisję Śledczą, bo Komisja Śledcza chce, żeby stawił się przed nią 1 lipca, nie chce odebrać zawiadomienia. Komisja Śledcza nasyła na niego podobno policję. Czy według pana powinien się stawić, bo mówi, że ma zwolnienie do 7 lipca.
Jeżeli ma zwolnienie i przedstawi je komisji, no to zwolnienie lekarskie to jest zwolnienie lekarskie, można je zweryfikować, powołać jeszcze jedną osobę, która to zwolnienie zweryfikuje.
Jest w Sejmie podobno. Tak.
Jest, ale to jest u marszałka Zgorzelskiego. Musiałbym sprawdzić, bo on się zajmuje zwolnieniami lekarskimi. Natomiast oczywiście, że powinien się stawić przed komisją śledczą. Ja widzę, dzisiaj już była też dyskusja na sali plenarnej w sprawie immunitetu pana Wosia. Widzę, że oni bardzo się starają uciekać od odpowiedzialności, a całe to środowisko jest w ogóle, wie pani, no, mieliśmy ostatnio, może dygresja, sytuację w Trybunale Konstytucyjnym, który postanowił unieważnić Sejm, zawiesić i pani Pawłowicz orzekała w swojej własnej sprawie wykluczenia siebie jako koleżanki byłej partyjnej ludzi, których sprawa dotyczy, i jeszcze złamała prawo, nakładając karę na posła.
Odpowiedzialności.
który Sejm reprezentował. Ja zastanawiam się, czy wniosku do prokuratury przeciwko niej nie skierować, bo ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora w jasny sposób mówi, że takich rzeczy posłowi na Sejm robić nie można. Natomiast oni cały czas jeszcze...
I skieruje pan? Skieruje pan sprawę do prokuratury?
Nie wykluczam tego. W tej chwili mamy to, mam jasną opinię naszego biura prawnego, że mogę to zrobić, zastanowię się nad tym, czy to zrobić, czy to zrobić. Natomiast dzisiaj poziom jeszcze takiej, powiedziałbym, dogorywającej bezczelności, a przecież naprawdę, no widziałem wniosek o immunitet pana Romanowskiego. Przecież to są dziesiątki milionów złotych wydawanych kompletnie uznaniowo, które mogłyby posłużyć potrzebującym ludziom, które już dzisiaj mogłyby ocierać komuś łzy z twarzy i niweczyć cierpienie. No to się po prostu w głowie nie mieści. To się po prostu w głowie nie mieści, dlatego jak najszybciej rozliczenia i do przodu rozwój. Rozliczenia, czyli sprawiedliwość i rozwój i to jest plan na tę kadencję.
Ale ja panu podam przykład byłego rzecznika praw dziecka, który tak wydawał książki Wandy Półtawskiej.
Samochód jakiś sprowadził, czytałem dzisiaj.
I sprowadził, okazuje się, że sprowadził samochód, bestię zza oceanu za 420 tysięcy. Jego żona jeździła służbowym samochodem.
No,
Biura Rzecznika Praw. I pan prezydent teraz dał mu nominację na sędziego.
robi go teraz sędzią. Wie pani, czasami się mówi, że my nie zrobiliśmy, że my nie dowieźliśmy.
No.
Tak, mnóstwo rzeczy możemy zrobić, ale jednak parę rzeczy zrobiliśmy. Jest nowa, wspaniała rzeczniczka praw dziecka. Już nie mówię o tym, że jest babciowe, podwyżki dla budżetówki, KPO. Naprawdę parę rzeczy udało się zrobić. Natomiast to, że myśmy w pierwszych momentach mogli wymienić właśnie tego szkodliwego rzecznika praw dziecka, który był fatalnym rzecznikiem praw dziecka, że te prawa dzieci, one mi są też bardzo bliskie. W Sejmie jest teraz projekt, nawiasem mówiąc, powołania nowej komisji właśnie do spraw dzieci. Mamy w Sejmie mnóstwo komisji, które patrzą oczami starszych, oczami młodzieży, oczami szkolnictwa, ale nie ma kogoś, kto patrzy na legislację oczami dzieci, których ta legislacja będzie dotyczyć. Ta perspektywa się zmienia i to jest to, co przyszło z nami, to jest naprawdę zmiana na lepsze, natomiast ci ludzie to przez miesiącami jeszcze się będziemy dowiadywać takich kwiatów.
No dobrze, ale jakby pan nazwał Trybunał Konstytucyjny? Jak można nazwać?
Trybunał Konstytucyjny doprowadził polskie sądownictwo konstytucyjne na dno, a później zapukał w to dno od spodu. To jest to, co oni robią, jest sabotażem, jest działalnością antyustrojową, jest kompromitowaniem idei Trybunału Konstytucyjnego, jest totalnie antykonstytucyjne. Co to za porządki, że nagle wychodzi Trybunał Konstytucyjny i unieważnia Sejm, że twierdzi, że ma prawo zabronić komisjom sejmowym pracować, organom Sejmu, który wyłoniło, ten Sejm jest wyłoniony przez 22 miliony Polaków i nagle wychodzi pani Pawłowicz i stwierdza, nie będziecie robić. No do czego to jest podobne?
No a prezydent na to pozwala, no mógłby coś powiedzieć.
Prezydent na to pozwala, mógłby tupnąć nogą, mógłby coś powiedzieć. My, zdaje się, w tym roku wymieniamy pod koniec trójkę sędziów Trybunału Konstytucyjnego. No i ta oczywiście sanacja Trybunału będzie iść, ale myślę, że my tutaj musimy w gronie koalicji 15 października zadać sobie dużo poważniejsze i systemowe pytania. Co zrobić z Trybunałem Konstytucyjnym w dłuższej perspektywie jako elementem, jako bezpiecznikiem, który nie dość, że został przez nich wymontowany, to jeszcze w tej chwili wypycha szkodliwe, trujące, zabójcze napięcie do systemu.
Jest swoim przeciwieństwem.
Niektórzy uważają, że się wszystko dzieje za wolno, za wolno się w sądach dzieje, że są neosędziowie, którzy nie powinni sądzić, że są prokuratorzy związani ze Zbigniewem Ziobro, którzy też nie powinni mieć spraw. Według Romana Giertycha, który wczoraj był gościem Kropki nad i, według niego trzeba szybko, szybko wszystko robić, wyrzucać prokuratorów, wyrzucać neosędziów. Pan jest za tym? Czy pan jest... Tak.
Ja uważam, że tutaj jest odpowiedzialność ministra Bodnara. Dostał mandat, pracuje i niech pracuje najlepiej jak potrafi. Rozumiem taką pewną niecierpliwość właściwą panu mecenasowi Giertychowi, gdyż jest to człowiek, który jest dość, powiedziałbym, taki szparki politycznie i lubi, jak rzeczy są załatwiane szybko i zdecydowanie.
No przyniósł Tomasza Mraza.
No i bardzo dobrze, żeśmy się o tym dowiedzieli. Mam nadzieję, że no bo w sprawach, które są związane z Funduszem Sprawiedliwości jest immunitet pana Wosia, jest teraz immunitet pana Romanowskiego. Czekamy na kolejnych. Przecież tam cały peleton suwerennej Polski się w tych wnioskach przejawia. I mam nadzieję, że szybko prokuratura będzie w stanie też nad tym postawić im zarzuty. No czekaliśmy na przykład, wie pani, uchyliliśmy immunitet pana posła Brauna i czekaliśmy parę miesięcy, zanim prokuratura postawiła mu zarzuty. Więc mam nadzieję, że to teraz będzie szło naprawdę szybko, bo my nie możemy całą kadencję się związać w rozliczaniu PiSu. My musimy rozliczyć ich bezwzględnie, konkretnie, jasno i iść do przodu.
No tak, jeszcze jest immunitet. Jeszcze jest immunitet, ale to z pozwu prywatnego, oskarżenia prywatnego byłego ministra Błaszczaka.
Oskarżenia prywatnego. Tak, jest w komisji regulaminowej. Mam nadzieję, że komisja szybko też przygotuje sprawozdanie i będziemy nad tym głosować. W sumie do Sejmu, dzisiaj o tym mówiłem, 25 wniosków immunitetowych w tej kadencji wpłynęło. W 17 skierowanych do komisji, 5, no część tam była, że się oni zrzekli immunitetu. Natomiast no, mam nadzieję, że to będzie szybko szło.